Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
Ja.
I ja. Nuri i moja mama, oczywiście. Jesteśmy w Tatvan, miejscowości położonej również nad jeziorem Van. Chyba około sto kilometrów od Erciş, może trochę dalej. Tutaj Wam wstawię mapę, żebyście widzieli lokalizacyjnie, gdzie się znajdujemy. I dzień zaczynamy oczywiście od śniadania. Zaraz zobaczycie, co tu na śniadanie zjemy. Ale słowem wstępu chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj wybieramy się na wycieczkę na wulkan Nemrut i położone tam w środku powulkaniczne jeziora. Z tego miejsca już pewnie widzieliście vloga, nakręciliśmy tam film rok temu i tam podałam wszystkie informacje na ten temat. Dzisiaj już ich nie będę powtarzać, więc jeżeli nie wiecie, co to za miejsce, to tutaj Wam podaję linka do filmu z zeszłego roku, tam sobie zobaczcie. No, a teraz już zabieramy się za śniadanko i zobaczycie w trakcie, co dalej nas czeka. Śniadanie zjedzone, to wspinamy się teraz na wulkan Nemrut.
You got me acting out. You, all tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cool. Mm. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Promise me roses and a hungry hands, but now there's only madness. Got me feeling dusty, got me feeling dusty. And I can't even whisper and it's hard to see. Don't take my hand and wake me and tell me it's a dream, a dream, the worst kind you've ever dreamed.
I co, jak wrażenia?
Jest tu pięknie, cudnie. Jest tylko taki potworny wiatr, że nie można sobie poradzić z włosami. Ale za to, o, widok wszystko rekompensuje.
I co, zjeżdżamy teraz nad te jeziora.
Don't wanna lay another night Here without you. Don't wanna walk another mile. I just can't. Please don't make me do it. I, I got too much to lose. I've got too much to lose. Too much to lose.
A jak chwycisz ręką wodę, ciepła czy zimna?
Zimna. I się skończył bąbelek. Jak zanurzyłam rękę.
Ono zaraz znowu pierdnie.
Moment, ja otworzyłem tu dziurę.
Tam jest.
O, więcej bąblu.
O.
Mam tu kopać?
Nie, nie kop.
Zobacz, tam idą bąbelki.
No, idą bąbelki, ale jak? Ciekawe, czy to oznacza, że jednak ten wulkan jest aktywny gdzieś tam pod spodem. No bo to by znaczyło, że nie wiem, jakaś ciepła woda chyba stamtąd płynie. Ciepła to jest woda? Nie.
Mm.
In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say, these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess all beauty must die. We try hard, but we also were oh so late.
Zimna woda.
A?
Jak siedziałam, to mnie ochlapało, więc fu, bardzo zimna.
<laughs> To się ochłodziłaś.
Wiatr przyjemny, bo słońce tak świeci, ale przynajmniej przyjemnie chłodzi.
Za dużo ludzi.
Za dużo ludzi?
No, tak.
Dużo ludzi.
Jest ten.
Co?
No.
Tłok.
Nie ma, no to nie, nie ma jak zdjęcia zrobić, ani kręcić.
Jak nagrałam znowu, że nie widać ludzi, to może na dowód pokażę, że są.
No. Do najlepszych widoków ciężko się dopchać. Ale się dopchaliśmy. Dobra.
Pięknie jest, tylko fryzura wiatrem czesana, najmodniejsza w tym sezonie.
Co, jedziemy dalej?
Tak, jedziemy.
Jedziemy.
Jak już jesteśmy wysoko w górach, w takim lesie, to są też oczywiście jakieś roślinki. I tu są takie jakieś owoce. Część z nich jest jeszcze różowa, a część już taka czarna. Wiecie może, co to jest? Ale wieje.
It took time to recognize we are all filled with pride. I'm a wreck when I'm not by your side. Yes, I know, yes, I know that I have to agree. There is no one as reckless as me. And now that you are in me, and there's no way without, cannot function with this power out. There were no reasons why. Yes, our beauty must die. We try hard, but we also were oh so reckless.
Och, zjechaliśmy z tego wulkanu. Obiad zjedzony. A się tak objedliśmy naprawdę. Bardzo było dobre jedzenie, jak będziecie kiedyś w okolicy. Knajpa się nazywała Bahçevan. Zaraz na wyjeździe z Tatvan w stronę Erciś. Polecamy. No a teraz już jedziemy pomału do Erciś, do domu. Ej, no i wiecie co? Często tak piszecie komentarze, yy, czy ja nie zmieniam nigdy Nuriego za kierownicą. No ja nie zmieniam, bo ja nie mam prawa jazdy. Ale zobaczcie, co tu się teraz dzieje. <laughs> Tym razem Nuri ma zmianę.
Jak dobrze, że siedzę tu i ktoś kieruje.
<laughs> Podoba ci się?
No.
I co, mama, jak się jedzie?
No taka droga, że nic, tylko jechać.
<laughs> A no.
Piękna, pusta droga. Super.
Naprzeciwko nic nie jedzie.
No.
No. I widoki.
Kolejne piękne widoki. Super miejsce. Ja cały czas nie wierzę, że to jest jezioro.
Jaka woda. No. Ekstra. Super widoki. Ale jedziemy dalej. Już mało zostało do Erciyes.
Close all the curtains. Stay on the phone. We are the monsters holding you still. We are the gallows up on the hill.
I dojechaliśmy do domu. Taki dzisiaj dzień z przygodami, wrażeniami. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Jeżeli tak, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał. A my widzimy się znowu za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz.